Ma to ja! Mamo, tato, to my! Trudne sprawy! No daj tam dwa, nie bój się. Póki ja hojna, to dwa bierz.
Później będzie liczyła trzy złote od każdego.
Skąd się biorą pederaści do cholery? Jest matka, jest ojciec, jest chłopiec, który jest homoseksualistą. To skąd się wziął do cholery? Bo zagrożenie, tak? Mówią, że zagrożenie jak jest dwóch ojców. A skąd się wziął homoseksualista? Pytamy, nie? Przecież miał ojca i matkę, nie? To groźba istnieje, jak ma dwóch ojców, przecież że będzie homo. No nie będzie.
Ale nie, to nie o to chodzi, tylko...
Same superlatywami, przepraszam. Nie no, krytykować.
Sexuellen Identität. Dafür steht die Parade równości zwanzig zwölf. Zu diesem Anlass übersende ich Ihnen herzliche Grüße und alle guten Wünsche aus Berlin. Seit den Razzien gegen zehn Lokale in der New Yorker Christopher Street State im Jahre neunzehnhundertneunundsechzig.
Machać gdzieś tam na zachód, w tamtym kierunku. Dobrze, słuchajcie, skończyliśmy połowy, będziemy ruszali.
Nie, jeszcze nie!
Bardzo żebyście się przygotowali do tego. Proszę wolontariuszy o zajęcie miejsc. Zapraszam rzecznika na platformę. Przypominam, idziemy za pierwszą platformą. Nie przed, nie z boku, tylko za.
Ktoś robi... Ktoś
Dziękujemy tramwajom warszawskim za podniesienie wysokiego napięcia. Jest takie napięcie. Słuchajcie, nie mogę zobaczyć końca parady, jest tak długa. Widzimy już Pałac Kultury, słuchajcie, Platforma Obywatelska w Warszawie zablokowała podświetlenie Pałacu na tęczową. Nie będzie pałac prześwietla. Dziękuję pani. Zobaczcie, ile nas jest. Ile tysięcy ludzi dzisiaj przyszło w taką pogodę. Ile ludzi kocha tolerancję w tym mieście. Naszych przeciwników. Nasze twarze będą jutro na portalach gejowskich.
Ojciec Szymon Niemiec widzę kogoś pozdrawia. Przepędziliśmy chmury! Słońce wróciło do nas!
Cała Polska z was się śmieje! Chłopak, dziewczyna, normalna rodzina. Chłopak, dziewczyna, normalna rodzina. Chłopak, dziewczyna, normalna. Gej do wora, a wór do jeziora! Geja do wora, a wór do jeziora! Geja do wora, a wór do jeziora!
Przez masonerię. Wiemy, że oni są, krótko mówiąc, hodowani. Są narzędziami destrukcji, którzy mają niszczyć polskie rodziny. Mają wpływ, mieć, mają mieć wpływ na prawo, na polskie prawo. Idą z nimi politycy, którzy dopuszczają się świętokradztwa. Już nie ma co mówić o panu Palikocie, o panu Kaliszu, o panu Kucu. Oni tradycyjnie są. Ale gdzie są ci pobożni? Gdzie jest pani Gronkiewicz-Waltz? Gdzie są ci, którzy niby bronią rodzinnych wartości? Gdzie oni są?
Nie ma nas dużo, ale stajemy w obronie najwyższych wartości. Wartości rodzinnych, zasad po prostu. Nie występujemy przeciwko ludziom jako takim. Nam jest bardzo przykro, że ci ludzie idą na potępienie, że ulegają patologii. Oni idą, można powiedzieć, na potępienie. Jesteśmy ludźmi wierzącymi i wiemy, że to jest grzech sodomii, czyli grzech, który woła o pomstę do nieba. Mamy tutaj taką ulotkę, która o tym mówi, że jest to grzech sodomski. Proszę bardzo. Proszę bardzo. E, zobaczcie, skąd ich przywieźli, bo jednak jest ich sporo. I jakie pieniądze poszły? Tęczowe flagi, szmaty, w obcych językach, w języku angielskim, proszę, Niemcy. Proszę Państwa, czy, czy wy nie macie burdeli u siebie w domu, tylko tu musicie przyjeżdżać do świętego miejsca? Tu jest Polska, przypominam, święty kraj katolicki. Wracajcie do domu! My nie chcemy zboczeńców tutaj. Chcemy mieć tutaj zdrowe, normalne rodziny. Wy niestety przynosicie nam tutaj, krótko mówiąc, AIDSa. Przynosicie nam choroby. Nie mówiąc o tym, że jesteście rozkładnikimi, rozkładnikiem polskich rodzin. Rodzin, które chcemy mieć zdrowe, prawdziwe.
Rodzina, chłopak i dziewczyna, normalna rodzina, chłopak i dziewczyna, normalna rodzina, chłopak i dziewczyna, normalna rodzina. Chłopak i Zakaz pedałowania! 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 Zakaz pedałowania!
Musimy podziękować naszym przeciwnikom. Dzięki nim parada równości jest taką.
Słuchajcie, zapraszam na plac, żeby Platformy mogły przejechać. Wszyscy na plac tutaj, tą stronę proszę. Idziemy na plac. Toro, machamy was!